To jest w Polsce jedyna aukcja bydła hodowlanego.
Przywieźliśmy pięć jałowic wysokocielnych, z tego cztery, mówię, znalazło swój nowy dom, jedna wraca do domu.
Podlasie pokazało klasę. Ładnie.
osiemnaście jałowic wysokocielnych, jeden buhaj hodowlany i dziesięć cieliczek. Zorganizowaliśmy dzisiaj pierwszą podlaską aukcję bydła hodowlanego. Z inicjatywą wyszedł wójt gminy Sokoły, pan Józef Zajkowski, który pobudował tę halę z, dokładnie z przeznaczeniem na organizowanie takich aukcji i poprosił nasz związek, żebyśmy mogli czegoś nie zorganizować. No i my przyjęliśmy pana wójta propozycję bardzo serdecznie i oto jest. No, frekwencja jest zadowalająca, bardzo dużo odwiedzających. No, jest też kilka osób uczestniczących w aukcji, także myślimy, że jak na pierwszy raz bardzo udanie. Jest dziewięciu hodowców, które przywiozło swoje zwierzęta. Jest dwadzieścia dziewięć zwierząt, osiemnaście jałowic wysokocielnych, jeden buhaj hodowlany i dziesięć cieliczek. Warunkiem wystarczy mieć oborę pod oceną użytkowości mlecznej, zwierzęta, które nadmiarowe z gospodarstwa ktoś chce sprzedać. Wiadomo, trzeba było te zwierzęta stosownie przygotować, żeby wyglądało to schludnie. Trzeba było też zrobić badania na obecność I B R B V D. Również trzeba było załatwić zaświadczenia od weterynarii o stanie zdrowia. Dlatego, bo tutaj na aukcji można kupić tylko jedynie zdrowe sztuki. No, zwierzęta są, jak widać, na pewno dobrze przygotowane i pochodzą z topowych obór z województwa podlaskiego. Chcielibyśmy, żeby to była cykliczna impreza, ale to wszystko zależy po prostu od rolników, od hodowców, żeby chcieli chętnie tu sprzedawać zwierzęta i również od hodowców kupujących, bo jeśli będzie zainteresowanie, te zwierzęta będą się sprzedawały, to na pewno hodowcy będą chętnie tutaj po prostu prowadzić obrót zwierzętami. To jest w Polsce jedyna aukcja bydła hodowlanego, także na pewno jest potrzebna i związek, jeśli dostał propozycję o zorganizowania czegoś takiego, musieliśmy po prostu spróbować. Jeśli się przyjmie, po prostu wchodzimy w to i będziemy kontynuować.
Proszę Państwa, wspaniała amerykańska uznana genetyka. Zachęcamy. osiem i pół tysiąca, tych koz jest, jest osiem i pół tysiąca.
Jesteśmy po aukcji, a czy zadowoleni? No pewnie przyjdzie później jakaś tam chwila refleksji jeszcze, czy było szkoda, czy nie. Jak to mówią, Niemiec płakał, jak sprzedawał. Ale myślę, że nie. No, cieszymy się, bo cztery zwierzęta sprzedaliśmy, zostało nam jedna w domu, więc myślę, że aukcja jak na pierwszy raz to już jest bardzo udana.
dziewięć tysięcy sześćset po raz trzeci, sprzedamy! Gratulacje, proszę się pokazać!
Wszystkie ceny zostały podbite minimum o tysiąc złotych, więc myślę, że jesteśmy pod tym względem też zadowoleni. No mówię, tak przyjdzie jeszcze jakiś tam czas na refleksję, jakąś tam zimną kalkulację i ocenę, czy mogliśmy to sprzedać w gospodarstwie za taką cenę. No ale mówię, no to jest promocja też i hodowców, to jest promocja naszego gospodarstwa, więc nie liczy się tylko wynik finansowy, ale te wszystkie działania, co, co robiliśmy, żeby te zwierzęta doprowadzić do takiego stanu, jakim były. No, pierwsza tego typu aukcja, można powiedzieć, w regionie, w województwie podlaskim, stąd taka nazwa, pierwsza, pierwsza aukcja hodowlana. Czy była potrzebna? No z tego myślę, że z tego zainteresowania, co teraz tu było widać, że tyle tych ludzi przyjechało, to każdy no, czegoś szuka, no, każdy, każdy chce no, czy kupić, czy po prostu towarzyszyć tym kupującym, czy po prostu no, czy sprzedać te zwierzęta. Myślę, jakby to się jakoś tak ugruntowało i no, na pewno jak robiąc tą aukcję, staraliśmy się, organizując tą aukcję, staraliśmy się właśnie też zasondować, czy taka aukcja będzie miała rację bytów, czy się wpisze w kalendarz. No to, to oczywiście taki cel nam przyświecał, ale czy zda egzamin, czy, czy się za ten, no to zobaczymy, no, no, na, zobaczymy na przyszłości. Ale myślę, że po tym zainteresowaniu, no myślę, że no możemy jakoś tam spodziewać się nowej aukcji bliżej wakacji, bliż, bliżej, bliżej jakichś tam letnich miesięcy, kiedy będzie, kiedy będzie trochę cieplej i myślę, że wtedy też zrobimy jakąś aukcję. Frekwencja dopisała, jest bardzo dużo odwiedzających, są firmy, które też nas wspierają, więc no, frekwencja jest bardzo duża. Pogoda właśnie wbrew pozorom i wbrew tej pogodzie, która no, jest straszna, nie da się jechać. Po drodze jedzie się pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, więc no i tak się, i tak się nie spodziewaliśmy takiego zainteresowania. No wystawiały się e, moim zdaniem e, jedne z lepszych gospodarstw na Podlasiu. E, mamy też i towarzysko, i za, zaproszone gospodarstwo z Mazowsza, e, też gospodarstwo bardzo dużej wydajności, e, które w chwili obecnej sprzedaje cielęta. E, podobno idą jak świe-, świeże bułeczki, ale to jeszcze muszę to zweryfikować. E, więc no myślę, że poziom jest duży, no poziom jest duży. Bardzo fajne zwierzęta z bardzo fajnych gospodarstw. No i to wszystko zależy od kupujących, czy będą chcieli kupywać, czy nie. No.
Po prostu urzekła mnie swoim wyglądem. No i myślę, że trzeba pracować nad y, genetyką w stadzie, poprawiać, dokupować, jeżeli nie ma się swoich y, takich sztuk jeszcze wypracowanych, to zawsze o skok wyżej się rozwijamy. Gospodarstwo rodzinne, około trzydziestu hektarów ziemi i hodowla bydła mlecznego. Tak naprawdę jestem pierwszy raz w życiu na aukcji, bo u nas to nie było prowadzone to do tej pory, nie? Tu jest bardzo fajne przedsięwzięcie i myślę, że będzie kontynuowane do przodu i myślę, że będzie coraz więcej licytujących.
Raza dwa urodziła się piątego września dwa tysiące dwudziestego roku.
Pochodzi po buhaju Rubicon, buhaj amerykański.
Jak ktoś chce kupić jałowicę jakoś, to przyjeżdża i ma kilka, nie? Może sobie coś wybrać, ocenić. Jest każdej krowy rodowód, może porównać i co chce, to sobie wybierze. Nie? Myślę, że gdyby nie, nie dzisiejsze opady atmosferyczne, byłoby dużo więcej osób, i nawet z dalszych okolic, bo ja tu jestem z bliska, to mi to jest blisko dojechać. Wszystkich hodowców córki są warte zainteresowania. Tak jak teraz jestem, no to są bardzo korzystne ceny do kupienia, bo na rynku ogólnie bez aukcji są większe ceny, więc tutaj można kupić, za atrakcyjną kwotę można kupić yy, zwierzę.
dwanaście tysięcy sto! dwanaście tysięcy sto!
Pochodzę okolice Pułtuska, województwo mazowieckie. Stado jest trzydzieści pięć sztuk mlecznych dojnych.
Tam widzę na wystawie w Przekiekowie. dziewięć tysięcy sto.
Po prostu na remont, na remont stada.
Na pewno fajna aukcja, jak ktoś chce właśnie sprzedać jakiś nadmiar swojego stada hodowlanego, a ma fajne. Brakowało takiego miejsca, gdzie można właśnie przyjechać i, i godziwą cenę za to uzyskać i, i właśnie no, zaprezentować te sztuki, tak? Hodowca, tak, z Warmii i Mazur. Zobaczyliśmy, że na Facebooku jest coś takiego i pierwsza taka aukcja, a nigdzie takich rzeczy nie ma, no także ciekawość, jak to właśnie wygląda, jak zorganizowane jest i się rozglądamy, ale kto wie, czy na kolejnych aukcjach już nie, nie będziemy też jednak uczestniczyć, nie? Aktywnie. Wysoki poziom, bardzo wysoki, światowe buchaje, wszystkie sztuki z rodowodami, jak widać. Wydajność też na najwyższym poziomie, także no Podlasie pokazało klasę, ładnie.